No, fajnie jest tak popatrzeć na wszystkich. Proszę bardzo, jak się bawią. Ten na majorce, ta na piździorce, ta na krecie, ta na, kurwa, jakimś balecie, ta tutaj, wszędzie wszyscy się bawią, a ja to siedzę na tym krześle po prostu i... Baśka na kajakach? Beze mnie? Z browarem w ręku? Jaka fota, ty la... Taka się przyjaciółka, ja pierdzielę, Baśka, czemuś nawet mi nic nie powiedziała? Taka przyjaciółka z ciebie, to ja siedzę w chałupie na dupie, po prostu nie mam żadnych planów, cały dzień sprzątam, gotuję, prasuję, wszystko robię, a Barbara se na kajaczku, jaka zadowolona jest, ja pierdzielę, chyba za dużo sałaty zeżarła. Baśka, jesteś? No hej, hej, co tam robisz? Płyniesz, ojejku, pływać każdy chce, ale niestety nie umie, bo ty nie umiesz pływać. Co ty tam robisz na tych kajakach? Słuchaj, widziałam cię na zdjęciu na kajakach, jeszcze się oznacza, że ona płynie nad Krutynią, ja pierdzielę, żeby się czasem nie posrała w gacie. Czemu nie powiedziałaś mi, że będziesz jakieś pieprzone kajaki? Przecież chętnie bym sobie pojechała. Przecież dobrze wiesz, że siedzę, prasuję, sprzątam, gotuję, wszystko robię, a chętnie bym się po prostu oderwała od tej całej rzeczywistości i pojechała sobie z tobą popływać na kajaczku. <laughs> Aha, mówiłam ci, że w tym weekend długi nic nie robię. No tak, mówiłam, ja dużo rzeczy mówiłam. Mówiłam też, że nie będę piła alkoholu, a codziennie walę po prostu ze smutku. Jak patrzę na te zdjęcia wszystkich na fejsie, to po prostu mnie rozwala. Baśka, jak mogłaś sobie pojechać beze mnie? Mogłaś chociaż się zapytać. Nawet jakbym odmówiła, to chociaż to by lepiej brzmiało i wypadało, wiesz co? Hej, jedziesz ze mną na kajaki, jakbym powiedziała nie, to byś powiedziała nie, no dobra, spoko, no po prostu wiesz. No nie wiedziałaś, że mam wolne, nie wiedziałaś, że mam wolne. Słuchaj, no przecież każdy prawie ma wolne. Widziałaś na Facebooku, jakie zatrzęsienie po prostu tych wszystkich miejscowości. Ja nie jestem w stanie to wszystko swoimi oczodołami, po prostu tymi swoimi patrzałami wielkimi tego ogarnąć, gdzie ludzie powyjeżdżali. Ja nawet takich miejscowości nie znam. Ja nawet nie wiem, że są takie miejsca na ziemi, na mapie w Polsce, Angel, po prostu jestem w szoku. Normalnie ogarnął mi Hitchcock, ale to w ogóle nieważne. Płyniesz w tym kajaku, żebyś się zaraz nie wypieprzyła, słuchaj, z tym browarem w ręku, wiesz co? Chociażbyś ty na kajak kupiła normalne piwo, a nie zerówkę będziesz waliła. Już nie rób z siebie takiego wielkiego barana, wiesz? Nie można pić na alkoholu na kajaczku. O Jezu, myślałby kto, że ty taka jesteś rozsądniacha, po prostu jesteś taka rozsądniacha, że hej zna. Wiesz co, Baśka, nie przesadzaj, nie przesadzaj, już byś mogła normalnego browara się napić, chociażbyś lepiej gadała, a tak to znowu majaczysz jak ta głupia pinda, rozumiesz to? Jestem na ciebie zdenerwowana. Mogłaś się nawet zapytać, nawet wiedziałaś, że mam plany sprzątania, robienia z siebie, wiesz, perfekcyjnej pani domu, ale mogłaś się chociaż zapytać, czy nie mam ochoty, a wiesz, żebym miała ochotę, bo bym to wszystko po prostu pizdła i bym z tobą pojechała, wiesz? Bym się chociaż oderwała od tej całej rzeczywistości, byśmy sobie razem spędziły chwilę. A ty z chłopem, no ja też bym sobie pojechała, nie, mój pracuje, no mój pracuje, no ale wiesz co, bym sama pojechała. Nie ma kajaków jednoosobowych? To ja bym sobie pojechała tym dwuosobowym popływać.
Sobie tym dwuosobowym i bym sobie wsadziła tam z przodu jakąś dmuchaną lalę i też by było zajebiście i kto by mi to zrobił? By był po prostu pen, a wiesz co, ty nawet o mnie nie pomyślałaś, a zawsze jak ja wychodzę, nawet na głupią kawcynę z ciastkiem takim eklerkowym, to zawsze do ciebie dzwonię, czy nie masz ochoty ze mną wyjść, a ty po prostu zrobiłaś mi jakąś taką dziwną rzecz i teraz tak, ty jesteś oznaczona na fejsie, rozumiesz to i wszyscy będą widzieli, wiesz co? Jesteś taka świnia, że hej! Co? Oznaczysz mnie też? No dobra, to weź mnie oznacz, że niby ja tam jestem, a później ja wstawię jakieś zdjęcie, wiesz, że niby piwo trzymam nad wodą, to wiesz, wleję do tego małego basenu mojego syna wodę i tam piwko i tak będzie, wiesz, albo ty mi prześlij i niby, że ja to trzymam, dobra? I ja wstawię u siebie na tablicę, niby bez twarzy, że wiesz, taka jestem, wiesz, niedostępniejsza, <laughs> ale wymyśliłaś, fajniucha, to już będę mogła się, będę się chociaż mogła pochwalić, że cokolwiek po prostu robiłam. No to dzięki, Baśka, naprawdę, no wybrnęłaś z tego nawet nieźle i czysto, no to buzia, pa. Masz szczęście, lafiryndo nieumyta, że mnie oznaczy, że tam niby z tobą jestem, żeby ludzie widzieli, że ja też gdzieś jestem, bo jakbyś tego nie zrobiła, to normalnie kij w dupę i nie odzywaj się do mnie do końca swoich dni. <laughs>